I do holowania szybowców. Zwrócić uwagę na elegancję tego samolotu. Jest elegancki, jest taki troszkę śmieszny, jest taki troszkę opasły, ale w powietrzu zachowuje się bardzo majestatycznie. Jednocześnie proszę zwrócić uwagę na manewry wykonywane na nim. Bardzo ciasne skręty, bardzo potrzebne przy samolocie rolniczym. Proszę pamiętać, że pilot dokonuje oprysku lub obsiewu, wykonując lot pasami nad terenem, który ma obsłużyć. I te pasy, które pokrywa środkami chemicznymi, muszą się w pewien sposób łączyć. Tam nie może pozostać pustej przestrzeni. Pilot musi bardzo uważać w takim locie, wykonuje go na małej wysokości, z wykonywaniem właśnie takich manewrów, skrętów na wznoszeniu, schodzeniu z powrotem w kierunku ziemi i pokrywania kolejnego pasa środkiem chemicznym. Poza tym pilot musi pamiętać, że ma określoną ilość paliwa na pokładzie samolotu i musi to paliwo wykorzystać w maksymalnie możliwy sposób. No znowuż na klapach, na minimalnej prędkości. Przy okazji Gawron ma jeszcze taki element na krawędzi natarcia skrzydła. Jest to tak zwane skrzele. Samolot standardowo mógł zabrać do kabiny do 4 osób. Do zabiegów agro latał na takim samolocie tylko pilot. O, niski, śliczny przelot Gawrona. Proszę posłuchać ten charakterystyczny dźwięk silnika. A jeszcze jedna rzecz. Czy Państwo tam obok mojego miejsca dzisiaj pracy znajduje się czechosłowacki samolot Turbolet i on ma takie bardzo ciekawe pięciołopatowe śmigła. Te śmigła mają cichą taką charakterystykę pracy. Proszę też zwrócić uwagę, że są samoloty z takimi dziwnymi śmigłami w formie takich łopat szabla, jak ostrze szabli. To są specjalnie obliczane śmigła właśnie do uzyskania jak największej